Prasowej podsumowującej dwa pierwsze spotkania fazy play-off. Mecze zakończyły się wynikiem 3-0 dla zespołu AZS UAM Poznań. Przywitajmy gości, trenerów Mariana Durleja oraz Andrzeja Płocienniczaka oraz kapitana drużyny Marcina Mlynarowicza oraz drużynę AZS UAM Poznań, trenerów Damiana Lisickiego oraz Łukasza Murdzia, który jest również trenerem, i Damiana Dominika, środkowego naszej drużyny. Spotkania, jak już mówiłam, zakończyły się wynikiem 3-0 dla drużyny AZS UAM Poznań, co daje nam na razie prowadzenie 2-0 w pierwszej fazie play-off. Może poproszę najpierw o pytania dla drużyny gości.
Nie ma?
Dziękuję, nie ma pytań.
Czy nie wiem, poprosimy o jakieś krótkie podsumowanie tych spotkań, może komentarz tak ogólnie.
Przegraliśmy dwa mecze i sytuacja się troszeczkę skomplikowała. Oczywiście gratulacje dla przeciwników za zwycięstwo. Siedzą tutaj najlepsi zawodnicy na boisku w tych dwóch meczach. Myślę, że tutaj gratulacje się jak najbardziej należą, natomiast graliśmy źle i przegraliśmy dwa mecze, chociaż można było powalczyć przynajmniej o jeden mecz.
Pytania dla gospodarzy?
Myślę, że to samo. Czyli jakieś podsumowanie tego, co się stało. Znaczy powiem tak, trener gości powiedział, że drużyna z Kalisza grała źle. Czy to po prostu wystarczyło? Czy Poznań grał tak dobrze?
Znaczy ja uważam, że my przechodziliśmy bardzo dobry sezon, ten taki przejściowy między fazą zasadniczą a play-offem. Mieliśmy aż 5 tygodni czasu, żeby się przygotować do play-offu i widać po prostu, że ten zespół jest innym zespołem niż w rundzie zasadniczej. No, cieszy nas zwycięstwo 2 razy po 3-0, natomiast mecze oba nie były łatwe. Wyniki nie świadczą właśnie o tym, żeby było łatwo. Były zacięte spotkanie, walka głównie psychologiczna. No, my byliśmy mocniejsi i udało się po prostu zwyciężyć. Wczorajszy mecz uważam, że zagraliśmy dużo lepiej. Dzisiaj było bardziej nerwowo i ze strony Kalisza, i naszej. Natomiast na szczęście to my zwyciężyliśmy 3-0 i mamy to szczęście, że przystępujemy do kolejnego etapu ze dwoma zwycięstwami.
Jedziecie z przewagą do Kalisza. Co was tak naprawdę niepokoi? No bo dwa zwycięstwa, 3-0, wydaje się, że jakby zadanie jest proste, ale czego należy się wystrzegać na wyjeździe do Kalisza?
Znaczy, jak było widać w naszej grze dzisiaj, że gramy nierówno jeszcze. W tym zespole moim zdaniem drzemie jeszcze większy potencjał niż to pokazaliśmy w tym dwumeczu. Tam jest sala zupełnie inna, także sposób gry Musimy diametralnie zmienić, żeby tam zwyciężyć. No, większość piłek będzie lądowała w suficie, tutaj była broniona, wystawiona i atakowana, także ta specyfika gry będzie inna, jest inny punkt odniesienia. No, będzie pewnie gorąco, bo blisko z boiska kibice siedzą, także no, będzie na pewno trudno. Ja przestrzegam po prostu też, gratuluję swoim zawodnikom, ale przestrzegam po prostu, że to nie jest koniec walki. To tak naprawdę kropkę nad i trzeba postawić w pierwszym albo drugim meczu, żeby przystąpić do dalszej walki.
Czy odczuwasz jakiś szczególny smutek albo radość z tego, że to właśnie Kalisz teraz przez Poznań jest pobijany, w którym ty grasz w tej chwili?
Znaczy radość odczuwam na pewno, bo gram w nowej drużynie, gram tutaj po to, żeby wygrywać. Jestem sportowcem i to mnie sprawia tak naprawdę najwięcej frajdy. Jeżeli tutaj też Damian powiedział, że jedziemy do Kalisza i tam jest naprawdę bardzo ciężki teren. Każdy, kto tam przyjeżdżał, no każdemu się bardzo ciężko grało. Jest tam bardzo niska hala, specyficzna, inaczej się podrzuca. Na początku jak tam pojechaliśmy w pierwszej rundzie, to z naszej hali jak tu przeszliśmy, to tam było ciężko wbijać palcami. Ciężko dlatego, że po prostu się odbijało i ta piłka leciała w sufit. Dlatego na pewno będziemy musieli się przestawić i tak samo zmobilizować na tamten kolejny mecz.
Jeśli można, pytanie do Marcina Melnerowicza. Jak wyglądała wasza droga wczoraj do domu z Kalisza po tym pierwszym meczu?
No, na pewno nie mieliśmy powodów do radości, przegraliśmy 3-0. <clears throat> Dosyć długa droga, dojechaliśmy chyba z 2,5 godziny. Było spokojnie w busie, myślę, że tyle o tej drodze, nic tu szczególnego nie trzeba chyba mówić o tym powrocie.
No ale tam była jakaś głucha cisza, czy rozmawialiście o tym, co się stało tutaj?
Na pewno były jakieś rozmowy, no, już myśleliśmy o tym drugim meczu, chcieliśmy tu przyjechać i wygrać, niestety nie udało się. Zapraszamy Poznań do siebie, do Kalisza na Łódzką i wtedy zobaczymy, jak to na małej halce będzie.
Po drugim secie dosyć długo dyskutowałeś z pierwszym sędzią. O czym była ta rozmowa i no, jesteś z niej zadowolony, że tak zapytam bardzo.
<laughs> Na pewno nie jestem zadowolony, bo nie była po naszej myśli decyzja sędziego. Troszeczkę kontrowersji było w tych dwóch decyzjach. Myślę, że troszeczkę niesłusznie sędzia ukarał nas dwoma żółtymi kartkami, to jeszcze w końcówce seta. Pierwsza tutaj była skierowana w stosunku do trenera Mariana Durleja, tak naprawdę nie wiem do końca dlaczego. Troszeczkę mamy żalu, ale no, przegraliśmy, myślę, zasłużenie. No, Poznań dzisiaj był lepszy. Nie potrafiliśmy w ataku skończyć wiele piłek. No i przegraliśmy 3-0.
Ale to był ten moment, który wyrzucił was z gry? Ta końcówka drugiego seta i ta nerwówka przy żółtych kartkach?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że tak w każdym secie do połowy seta graliśmy punkt za punkt, nawet prowadziliśmy. W końcówkach to Poznań przejmował inicjatywę, no i niestety przegrywaliśmy te sety do 20, 22, także nie był to jakiś wielki łomot z ich strony na nas, ale no, niestety przegraliśmy.
Dziękuję.
Są jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.